Szanowni Państwo, ten rok to ogromne sukcesy sportowe naszych sportowców z gminy Namysłów. A my dziś podsumowaliśmy wyniki sportowe za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Dzisiaj miałem przyjemność wręczyć nagrody finansowe burmistrza Namysłowa za wybitne osiągnięcia sportowe w zeszłym roku. To była dla mnie ogromna przyjemność, aby nagrodzić naszych wspaniałych sportowców, ambasadorów gminy Namysłów.
To bardzo fajna sprawa przede wszystkim, że sportowiec wtedy nie musi się martwić o to, że jednak potrzebuje pieniądze i musi jakoś sobie dorobić. Dostaje nagrodę i w jakiś sposób to wynagrodzi jego poświęcony czas i pracę. No i przede wszystkim fajnie jest nagłośnić to, żeby dzieci zachęcić do tego, że jednak sport się opłaca i nie jest to drobna suma, jeśli chodzi o już takie większe wyniki, więc myślę, że młodzież powinna być zachęcona bardzo do uprawiania zapasów czy innych dyscyplin sportowych w Namysłowie.
No, te stypendia to jest na pewno fajna sprawa. Zachęca to do uprawiania sportu zawodowo. Ćwiczę zapasy już dziewięć lat. Największym osiągnięciem jest brązowy medal Mistrzostw Polski w kategorii pięćdziesiąt dwa kilo w młodzikach. No i teraz chyba złoto na Pucharze Polski w kategorii sześćdziesiąt pięć w kadetach.